Kilka dni temu ruszyła przebudowa ulicy Nowy Świat. Kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami, jednak nie są one zbyt uciążliwe. Jedną stronę ulicy, która do tej pory była jednokierunkowa, podzielono i ruch odbywa się tam w obie strony. Przebudowa prowadzona jest na odcinku od skrzyżowania z ulicami Rybnicką Jana Pawła II do skrzyżowania Nowy Świat Pszczyńska Mikołowska Wrocławska. Po modernizacji mają zniknąć korki, które tworzyły się w tym miejscu. Dodatkowo w pobliżu poszerzona zostanie jezdnia ulicy Rybnickiej. Jak mówi Jadwiga Jagiełło-Stiborska z Zarządu Dróg Miejskich, kierowcy często narzekali na zatory tworzące się na ulicy Nowy Świat. Teraz ma być radykalnie lepiej.
Dobudowujemy trzeci pas ruchu. W tym miejscu była to absolutna konieczność z prostego powodu potok samochodów, to duże natężenie ruchu, które wlewało się, tak w cudzysłowie mówiąc, od strony ulicy Rybnickiej, było tak duże, że gdzieś ten ruch należało rozładować. Głównym powodem były zatrzymujące się w tym miejscu na przystanku autobusy komunikacji miejskiej. Nie było możliwości, aby utworzyć osobną zatoczkę, wyodrębnić dla tychże autobusów. W związku z tym podjęliśmy decyzję o dobudowie trzeciego pasa ruchu.
Skorygowana zostanie geometria łuków na skrzyżowaniach oraz zmieni się przebieg ciągów pieszych w rejonie Zieleńca pomiędzy jezdniami ulicy Nowy Świat. Przebudowana zostanie także sygnalizacja świetlna na skrzyżowaniu ulic Nowy Świat, Rybnicka, Jana Pawła II oraz na skrzyżowaniu ulic Nowy Świat, Pszczyńska, Mikołowska, Wrocławska. W ramach prac wykonana zostanie przebudowa gazociągu, kabli energetycznych, zabezpieczenie sieci telekomunikacyjnej i przebudowa odwodnienia. Wykonawca musi także dostarczyć, zainstalować i uruchomić stację meteo w rejonie skrzyżowania ulic Nowy Świat, Rybnicka, Jana Pawła II. Prace potrwają do listopada. Prezydent Gliwic Zygmunt Frankiewicz zaprasza na pożegnanie wakacji na placu Niwea w Sośnicy. W programie wiele atrakcji dla dzieci. Będzie m.in. kolorowa uliczka i balonowe zoo. Nie zabraknie także konkursów z nagrodami, darmowego popcornu i waty cukrowej. A wszystko to 31 sierpnia od godziny 12 do 17 na placu zabaw przy ulicy Dzionkarzy w Sośnicy. Już po raz trzeci młodzi piłkarze zmierzą się w turnieju Orlika o puchar premiera Donalda Tuska. Turniej będzie rozgrywany od 8 do 16 września na boisku Orlik 2012 przy ulicy Jasnej w Gliwicach. Zapisy do turnieju przyjmowane są do 6 września mailowo pod adresem widocznym na ekranie lub telefonicznie pod numerem 500 170 516. Do startu w turnieju zachęcamy zarówno dziewczęta, jak i chłopców w wieku od 10 do 11 i od 12 do 13 lat.